When you try your best but you don't succeed. When you get what you want but not what you need. When you feel so tired but you can't sleep. Stuck in reverse.
Bardzo serdecznie witam wszystkich pielgrzymów grupy dwudziestej pierwszej i wszystkich, którzy uczestniczą w naszych re- rekolekcjach w drodze, w naszych postojach w Wielkim Poście. Dzisiaj postoimy sobie trochę w miejscowości, yy, która się nazywa Tarchały Wielkie. Dochodzę właśnie do tej miejscowości, trochę się yy, sceneria zmienia, trochę inaczej Tarchały wyglądają, inaczej te pola wyglądają yy, teraz, yy, tą późną zimą niż w lipcu, ale Tarchały ciągle czekają na pielgrzymów. Bardzo serdecznie też w tym miejscu chciałem pozdrowić wszystkich mieszkańców tej miejscowości, wszystkich, którzy gru-, pielgrzymów grupy dwudziestej pierwszej przyjmują na nocleg. Tutaj też mamy co jakiś czas, jak się udaje i pogoda dopisuje, pogodny wieczorek w Tarchałach.
And high up above or down below. When you're too in love to let it go. But if you never try, you'll never know just what you were.
W Tarchałach chciałbym, żebyśmy się przyjrzeli postaci, która towarzyszyła Panu Jezusowi. Miał na imię Szymon, pochodził z Cyreny. Myślę, że tak tradycja też przekazuje Ewangelia, że wracał z pola i go zaskoczyli uczestnicy drogi krzyżowej, rzymscy żołnierze. Przymusili go do tego, żeby zmęczonemu Panu Jezusowi pomógł nieść, nieść krzyż. Znacie tą postać, znamy ten kontekst. Tego, że to jest taka sytuacja, kiedy człowiek jest przymuszony do czegoś dobrego, bo niesienie krzyża jest czymś dobrym. Szymon z Cyreny na pewno nie chciał nieść krzyża Pana Jezusa, na pewno chciał wyciągnąć sobie nóżki, położyć się i mieć wszystko w głębokim poważaniu po pracy. I ostatnią rzeczą, jaką miał, na, na jaką miał ochotę, to na pewno niesienie krzyża Pana Jezusa. Został do tego zmuszony.
Myślę, że warto, żebyśmy trochę tak spojrzeli dzisiaj na takie momenty też w naszym życiu, kiedy my też jesteśmy do czegoś zmuszani. Może nawet dobrego. Ja na przykład w jakiś sposób zostałem zmuszony do tego, żeby teraz iść przez te Tarchały i w ogóle, żeby te filmiki kręcić. W ogóle Szymon z Cyreny mi jest trochę taki bliski, bo, bo ja raczej sam nie należę do jakichś osób specjalnie tam twórczych, kreatywnych, wymyślających nie wiadomo jakie rzeczy i te filmy na przykład to, jak pewnie się domyślacie, też nie jest moje autorskie dzieło. I to, że się spotykamy na tych postojach, to ja nie wymyśliłem tego. To kleryk Jasiu Cieślak, Łukasz Łukasik, to oni właściwie zainaugurowali to. Powiedzieli, zrób to, to będzie dobre, to się przyda, tak musi być. No więc jestem tutaj trochę tak jak Szymon z Cyreny przymuszony do tego, żeby teraz tutaj iść na przykład przez te Tarchały. Jest minus czterdzieści dwa stopnie, chciałem tylko to powiedzieć. I coraz jest zimniej. Idziemy dalej. To jest taki problem dzisiejszych czasów, bo ludziom się wydaje, że wszystko, co robią, będzie dobre i będzie miało sens tylko wtedy, kiedy będą mieli na to wielką ochotę. A właśnie Szymon z Cyreny pokazuje nam, że wcale tak nie musi być. Niektórzy mówią, że nie chodzą na przykład do kościoła, bo nie mają takiej potrzeby i nie ma sensu ich zmuszać, nie? Yy, że się nie modlą, bo, bo nie widzą właśnie takiej potrzeby i tak dalej. Jest taki moment w, też w naszych praktykach religijnych, że nam się po prostu nie chce. I chociaż one są dobre i wiele rzeczy w życiu jest dobrych i trzeba je robić nawet jak nam się nie chce. I, i jakoś Pan Bóg tego Szymona z Cyreny postawił na swojej drodze i potrzebował też Jezus w niesieniu krzyża po takiej pomocy wymuszonej, takiej od niechcenia, takiej nie z jakimś entuzjazmem wielkim i ochotą, tylko takiej pomocy yy, no właśnie takiej mało twórczej. I to jest też właśnie piękne, że, że Pan Bóg potrafi coś takiego uczynić, przemienić i, i, i Bogu była potrzebna też taka pomoc Szymona z Cyreny.
Żeby ten krzyż na Golgotę został wniesiony. Czasami jak nam się nie chce, czy do spowiedzi, czy do, do kościoła, czy, czy modlić, czy nawet, nie wiem, iść dalej na pielgrzymkę, nie? To trzeba po prostu iść, nie? Bo to jest dobre. Kochani, to jest też moment, kiedy warto już może w tym naszych postojach pielgrzymkowych pomyśleć o tym, bo że niektórzy bardzo nie lubią się spowiadać właśnie, nie? Pomyślcie już o tym, nie? Że to są takie rzeczy, do których czasami trzeba się przymusić. O tym spowiadaniu się trochę jeszcze powiemy wkrótce troszeczkę więcej. No przymuście się, jak nie macie już teraz już na przykład ochoty na przykład dalej oglądać tych filmów, a to trzeba się przymusić, nie? No będzie dobre, mam nadzieję, dla was. No, mijamy sobie te Tarchały, bardzo ładnie się tu idzie w tych Tarchałach. Tylko śniegu brakuje. Tu zawsze jest teraz wielka impreza, jak dochodzimy, idziemy dalej do, w tych Tarchałach, wielka impreza, hałas robimy, że wszyscy usłyszeli. Pozdrawiamy wszyscy, może już niektórzy się zorientowali, gdzie jesteśmy. Domostwa swoich gospodarzy, może niektórzy już zobaczyli. Pięknie. Piękna miejscowość, równie piękna latem, co i zimą. Co mogę teraz zaświadczyć? O czym mogę zaświadczyć?